Dzień dobry moi drodzy, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Jest godzina jedenasta jedenaście, więc zaczynam czytania na sierpień. Pięknie Wam dziękuję za obecność na tym kanale, za wspieranie mojego kanału. Jakość filmów, przede wszystkim audio, będzie lepsza. Po prostu postanowiłam sobie teraz nie kupować jakichś mikrofonów za stówkę bądź dwie, tylko zbieram na taki mikrofon za tysiąc do tysiąc pięćset złotych. Dlatego to troszkę trwa, wiem, odbieram Wasze komunikaty, że jakość jest słaba. Dziękuję Wam za wyrozumiałość, ale dawajcie jak najbardziej znać w komentarzach, jeżeli jakość jest słaba, bo wiem, że nie dla wszystkich jest aż tak kiepsko. Zanim przejdę do czytań, chciałabym Wam um, zapowiedzieć, że we wrześniu będę na targach ezoterycznych we Wrocławiu. To jest hala Not i weekend dwudziesty siódmy dwudziesty ósmy wrzesień. Także już się nie mogę doczekać. Z wielką przyjemnością się z Wami ponownie spotkam face to face, twarzą w twarz. Poza tym, jeżeli jesteście zainteresowani poradą u mnie, to można zawsze się ze mną kontaktować mailowo. Namiary do mnie znajdziecie w opisie filmu. Można też poczytać mojego bloga, tam również napisać. Można także kontaktować się ze mną przez Magiczne Wrota, zarówno telefonicznie, jak i es em esowo, jak i poprzez czat. Wszystkie informacje dotyczące tego, gdzie działam, gdzie jestem aktywna, znajdziecie w opisie filmu oraz w opisie mojego kanału. Publikuję regularnie również na, w zakładce społeczności, co się u mnie dzieje i gdzie mnie możecie spotkać i jak się kontaktować. I myślę, że to tyle tytułem wstępu. Życzę Wam wspaniałych um, wakacji i przechodzimy do czytań. Cześć bliźnięta, witam Was serdecznie. Najpierw wylosuję dla Was runę na ten miesiąc. Zobaczymy, jaki będzie sierpień dla Was. Sowillo, runa radości, runa sukcesu, run, runa uznania, runa pewności siebie, runa słońca, runa kreacji dzieci, płodności, zabawy, em, braku wątpliwości. Odnosicie w jakiejś sytuacji sukces i jesteście z tego bardzo zadowoleni, bo to jest runa spełnienia.
Mm, możecie mieć w tym miesiącu e, sposobność, e, możliwość spotkania miłości swojego życia. Możecie mieć w tym miesiącu możliwość czy też sposobność zrealizowania jakiegoś swojego wielkiego marzenia. Pokonujecie konkurencję w drodze do awansu, do pracy marzeń. To jest również runa odpoczynku, więc jeżeli planujecie urlop, to będzie on bardzo udany i na pewno pogoda Wam dopis- będzie dopisywać, ponieważ jest to runa słońca. Um, Sowilo przyprowadza do naszego życia mm, silne osobowości o mm, mocnym pierwiastku męskim, osobowości spełnione, pewne siebie. To może być energia wasza w tym miesiącu, ale to może być również energia kogoś, kto pojawia się w waszym życiu i absolutnie was obezwładnia, tak? Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Bliźnięta w sierpniu. Wow, słońce. Umiar? Czy też równowaga? No jej, as kielichów. Zobaczymy, co się pokaże dalej w tych kartach właściwych w rozkładzie. Ale bardzo ładnie to wygląda. Tu jest miłość, tu jest zakochanie, tu jest kreacja, tu jest płodność. Tu jest poczęcie dziecka, pojawienie się dziecka, tu jest wyjście za mąż, tu jest małżeństwo. Um, spokój i zadowolenie. Karta umiarkowania to inaczej karta równowagi, czyli do Twojego życia mm, zawita równowaga, harmonia, poczucie bezpieczeństwa, możliwość również kreacji, bo Crowley nazywa kartę umiarkowania sztuką. Ja łączę ze sobą ogień i wodę i jak alchemik tworzę jakąś nową substancję, strukturę, twór, który przynosi mi popularność, przynosi mi rozpoznanie, jest jakimś genialnym wynalazkiem potrzebnym ludzkości, tak? Z czymś wychodzisz na światło dzienne, co zostaje pięknie przyjęte przez świat. Zobaczymy, co tutaj się dzieje dalej.
Główny motyw tego miesiąca: trzy kielichy. Na co uważać? Ostrzeżenie. Osiem mieczy. Właściwy kierunek działania. Co Cię wspiera? Król kielichów. Otoczenie. Kto i co jest wokół okoliczności, partnerzy, dziewięć monet. Czym kończysz ten miesiąc? Sprawiedliwością. No cóż mogę powiedzieć. Sprawiedliwość zostaje Tobie zwrócona, sprawiedliwość jest po Twojej stron-, stronie, urzędy są po Twojej stronie, prawo jest po Twojej stronie. Zyskujesz coś, na czym bardzo Ci zależało. Może miłość życia. Em, może pracę życia, może awans, o który bardzo długo się ubiegałeś. Bardzo ważnym warunkiem jest to, ósemka mieczy, żeby nie chować się w kącie. Wyjść i pokazać się światu. Zaprezentować, co umiesz. Zaprezentować i wyrazisz, król kielichów, co czujesz. Em, trójka kielichów to jest mm, Merkury w raku, zdaje się. Tak, Merkury w raku. Czy to księżyc w raku? Zaraz sobie jeszcze to sprawdzę. Merkury w raku. To jest spotkanie. Spotkanie, z którego coś konkretnego wynika. Spotkanie, w-, podczas którego możemy być sobą, jesteśmy autentyczni, wyrażamy siebie, mm, w pełnej krasie i nie musimy się w żaden sposób ograniczać. Mówimy, co czujemy, pokazujemy, co czujemy. To może być zapowiedź randki, z której rodzi się miłość i związek na lata. Ten związek będzie sformalizowany, sprawiedliwość. To jest doskonały przepływ pomiędzy tobą i drugim człowiekiem, pomiędzy tobą i jakąś grupą. Trójka kielichów to jest plemię, to jest rodzina, to jest bezpieczeństwo emocjonalne. To jest autentyczność wszystkich osób, które w tym kręgu się znajdują. Ósemka mieczy jako ostrzeżenie mówi: nie pozwól swoim lękom, swoim myślom, swoim ograniczeniom, czy to psychicznym, mentalnym, intelektualnym, się zdominować. Pozwól, żeby kierowało tobą serce.
Pozwól sobie być sobą, król kielichów. Wyraz siebie. Wyraz, wyraź siebie. Wyraź to, co czujesz. Pokaż to, co czujesz. Nie chowaj się w swojej e, własnej klatce, którą wyznaczają ci twoje myśli. Bliźnięta potrafią być nadmiernie intelektualne. Waszym patronem jest Merkury. Ale Merkury to również emocje. Nazwij to, co czujesz. Król kielichów jako sugestia, jak postępować, jak działać. Powiedz tej osobie, na której ci zależy, że ją kochasz. Powiedz tej osobie, której serce chcesz zdobyć, as kielichów, że jesteś gotowa na związek. E, tu się pokazują zaręczyny, małżeństwo, poszerzenie rodziny. Tu się pokazuje jakiś zysk materialny. Nie próbuj niczego określać, szutka, szufladkować, nazywać, definiować. To nie jest miesiąc ku temu, na jakieś intelektualne rozkminy. I to też nie jest miesiąc, żeby schować się w, ką- w kącie. Ty wychodzisz do świata, wyrażając jasno i pewnie, z absolutną spontanicznością i autentycznością swoje potrzeby. Również potrzeby materialne, dziewiątka monet. Wszechświat będzie wobec ciebie hojny. Dziewięć monet to jest zysk. Dziewięć monet to jest, tak jak to nazywa Crowley, korzyść. To jest dostatek. To jest materialne spełnienie. To może być też wygrana w sądzie, jeżeli jesteś w trakcie jakiejś sprawy sądowej, sprawy urzędowej. To może być jakaś kompensata, rekompensata finansowa. To może być y, oferta pracy, oferta awansu. Y, jeżeli chciałbyś, chciałabyś zdobyć y, wyższe stanowisko, jasno to zakomunikuj. To może być również zdany egzamin. Karta Sprawiedliwości to jest, to jest weryfikowanie, sprawdzanie wiedzy. I widać, ten król kielichów to jest ktoś na przykład, kto ciebie egzaminuje, kto jest po twojej stronie, kto mm, doskonale rozumie twoje potrzeby. To, to jest też osoba, y, która bardzo dobrze ciebie ocenia, jeżeli podchodzisz do jakichś egzaminów, jeżeli startujesz w jakichś procesach rekrutacyjnych.
Ciesz się życiem, celebruj życie, bądź tu i teraz i nie ograniczaj swoich emocji, nie ograniczaj siebie. Wyrażaj siebie w pełni. Przepiękny miesiąc. Wszystkiego dobrego, bliźnięta. Pa, pa.